Dzień dobry drodzy widzowie, Marcin Łuczak, Strefa Lidera. Dzisiaj dowiecie się parę wniosków, jak się uczyć, jak przerabiać szkolenia, jak czerpać najlepiej, najbardziej efektywnie wiedzę z danych, z danych działów, w których się interesujecie, w których się rozwijacie. Byłem ostatnio, słuchajcie, na szkoleniu, dotyczy to dwóch moich szkoleń. Jedne, jedne szkolenia grupy L S M Coacha Majka, drugie szkolenie zupełnie inne od strony mojej pasji motoryzacyjnej, motocyklowej w strefie enduro. I powiem Wam, że wszystko się nałożyło po prostu idealnie, ponieważ i, i te wnioski po prostu wypłynęły i z jednego szkolenia, i z drugiego takie same. Zacznę od szkolenia strefy enduro. Byłem, słuchajcie, na szkoleniu u Adama, który jest naprawdę mega, mega instruktorem, który naprawdę swoją wiedzę i, i dwudziestoletnie ponad doświadczenie w, w szkoleniu się jazdy motorem wspaniale przekazuje. Naprawdę osoba o wielkiej charyzmie, o poczuciu humoru. No naprawdę, no jeńców on nie bierze. Jak coś robisz źle, to naprawdę od razu się o tym dowiesz i naprawdę ta wiedza jest tak fajnie przekazywana, że można bardzo wiele cennych informacji, cennych, cennych treści wynieść, a co przy jeździe motocyklem jest niezwykle istotną sprawą, gdyż wiadomo, technika, poruszanie się na motorze, poruszanie się motorem po ulicach, technika siedzenia, technik pozycja na motorze, kontrola nad tym motorem, czucie tego motocykla, koordynacja ruchowa, no to są tak niezwykłe, niezwykle ważne elementy, aby się bezpiecznie, szybko i sprawnie poruszać po, po, po drogach, czy po szutrach, czy w terenie, czy, czy po asfalcie, czy po mieście, że to naprawdę na, na wszystko tutaj wpływa. Byłem w zeszłym roku na pierwszy raz u, u, u Adama na, na szkoleniu. Było to szkolenie podstawowe, totalny, totalny level zero. Ja motocyklem jeżdżę dosyć długo, ale w terenie rzadko kiedy miałem okazję, a jeżeli miałem, to był to naprawdę delikatny, delikatny teren. Motocykl, motocykl, którym jeżdżę, jest to ciężkie, ciężkie enduro, ma już swoje lata, jest to prawdziwa babcia i weteranka bezdroży, ale niestety pod moim, pod moją, pod moją kierownicą niestety no, nie miała zbytnio okazji pokazać, na co ją stać. Uczę się teraz w tej kwestii, żebyśmy ten teren, przyrodę, lasy i krajobrazy podziwiali, no i muszę dorównać im, jej umiejętnościom zdecydowanie. Pierwsze szkolenie, słuchajcie, wyglądało tak, że pozycja na motorze. Mimo że wydawało mi się, że jeżdżę tyle lat i że ta pozycja jest prawidłowa, nie męczę się, potrafiłem robić po tysiąc kilometrów dziennie, i na drugi dzień znowuż jechać motocyklem. Także nie jest, nie, nie czuję się jako taki pierwszy amator. Ale tutaj w momencie, kiedy Adam pokazał mi pozycję, jak powinienem na motorze siedzieć, jak powinienem wstawać, jak powinienem na stojąco poruszać się, yy, pokonywać przeszkody czy, czy nierówności, no to bardzo pomaga, tak? Naprawdę o wiele wygodniej było, było to wymuszone z mojej strony, ale o wiele wygodniej i o wiele bezpieczniej mogłem te manewry wykonywać. I w ogóle je mogłem wykonywać. Normalnie siedząc, byłoby to raczej niewykonalne. A tutaj pozycja, usytuowanie, ciężar ciała i można rzeczywiście fajnie to wykorzystać na swoją stronę. I wydawało mi się, że po tym pierwszym szkoleniu wiem już wszystko. Naprawdę to pozycja na motorze, jak już później jeździłem, już zupełnie inaczej, inaczej wyglądała, było fajnie. Byłem drugi raz u niego teraz, dwa tygodnie temu na, na właśnie szkoleniu, na podstawowym również. Ja chciałem zaawansowane, ale Adam mi tu powiedział, że nie, że lepiej podstawowe, słuchaj, sobie utrwalisz, wszystko zobaczysz i ten. I tak troszeczkę wbrew sobie, bo czy bym się nadawał na zaawansowane, nie, czy nie? Nie wiem, ale wewnętrznie mówię, nie, no już tam to zaliczyłem, no to powinienem pójść już oczko wyżej, tak? No dlaczego powtarzać to samo? Ale mówię, dobra, jadę na podstawowe. Przyjechałem na podstawowe i słuchajcie, szok. Szok. Wiedza niby teoretycznie ta sama. Wszystko powtórzone jeszcze raz. I drobne rzeczy, oczywiście wiele rzeczy, które pamiętałem, które stosowałem, ale oczywiście zostawały się też rzeczy, o których gdzieś umknęły. Były powiedziane, ale gdzieś wiadomo, jeżeli masz natłok nowych informacji naraz podanych, no to tą wiedzę cząstkowo yy, przyjmujesz do, do siebie, cząstkowo ją, ją wprowadzasz w działanie. A tutaj się okazało, że było parę rzeczy, o których albo mi umknęły, albo nie dosłyszałem, albo zapomniałem i wystarczyło delikatnie, dosłownie delikatnie zmienić rękę, słuchajcie, na, na kierownicy, by całe ciało się ułożyło po prostu dokładnie w takiej pozycji samo od razu, w jakiej powinno być ustawione. I okazało się, że te ćwiczenia, które powtarzałem jeszcze raz, jeszcze raz pod, pod okiem instruktora, jeszcze raz delikatnie je korygując, dały taki efekt. Poczucie na motorze, wygoda, komfort, co wtedy było troszeczkę wymuszone, troszeczkę na siłę, robiłem te manewry, ale to wszystko takie było, no takie wiecie, nie, niedopasowane, nie takie jak powinno wyglądać. Tak teraz delikatne ułożenie ręki i nagle się okazało, że ten ruch jest płynny, że ta pozycja na motorze sama się układa. No naprawdę mega, mega, mega y, tą wiedzę mogłem, mogłem y, efektywnie wykorzystać y, potem siedząc na motocyklu. Drugi aspekt, słuchajcie, równie ważny i równie fajny, to taka niemiecka szkoła. Był slalom. Cztery slalomy. No i na jednym slalomie trzeba było ćwiczyć jedną element, na drugim drugi, na trzecim trzeci, na czwartym czwarty.
I ja, bo będąc pierwszy raz na tym szkoleniu, zobaczyłem, że no pierwszy element, no to przejechałem pierwszy ten pierwszy, pierwszy slalom, na drugim slalomie do tego jednego elementu dołożyłem drugi element i dwa naraz. Potem na trzeci trzy naraz, na czwartym cztery naraz elementy. No tak to logicznie według mnie powinno wyglądać. I no i tak to zrobiłem. No ale co się okazało, że to nie tędy droga, ponieważ czwarty ten przejazd, trzeci nawet, nawet drugi, już sprawiał dużo problemów, bo człowiek musiał, nie robił tego mechanicznie, że tak jak jedziemy samochodem pierwszy raz i Boże, mam skręcić, kierunkowskaz, hamulec, sprzęgło, biegi zmienić, Boże jedyny, co tu się dzieje, tyle czynności naraz. No i na początku to tak wygląda. Tym bardziej później, po dwóch, trzech, dziesięciu, piętnastu latach, po dwustu, trzystu tysiącach przejechanych, po miliony kilometrów przejechanych się okazało, że robimy to mechanicznie. Nie myślimy o tym, że musimy skręcić w prawo i musimy yy, puścić nogę z gazu, zmienić bieg, zredukować bieg, włączyć kierunkowskaz, skręcić, wyjść za... Nie myślimy o tym, po prostu to robimy. I tutaj wydawało mi się, że właśnie składając te wszystkie rzeczy, Boże, muszę myśleć o tym, muszę tu ciężar ciała, tutaj ręka, tutaj yy, głowa, tutaj to, tutaj tamto i tyle, jest tyle tych rzeczy, że oczywiście to wszystko nie szło jak należy. Tym bardziej to było znowuż moja jakaś interpretacja tego, co mówił Adam. A prawda, jak słuchałem się teraz, ponieważ byłem już raz i mogłem to drugi raz, miałem okazję drugi raz tego wszystkiego posłuchać, okazało się, że to inaczej wygląda, że na pierwszym slalomie ćwiczymy ten element, na drugim tylko ćwiczymy drugi element, na trzecim tylko trzeci, o tamtych zapominamy. Wtedy możemy się skupić tylko i wyłącznie na danym elemencie. I później powtarzając to przez jakiś czas, powtarzając to sobie za tydzień, na drugi dzień, na trzeci raz, za czwartym razem, wjeżdżając w ten zakręt, taki jak slalom, czy wykonując ten slalom, mózg, ciało, głowa i wszystko zaczyna zlepiać te wszystkie elementy, które tu ćwiczyliśmy, każde w innym zakręcie zaczyna wlepiać w jedną całość i w tym momencie zaczynamy mechanicznie, automatycznie sobie to po prostu prowadzić. Wtedy i noga, i ręka, i tyłek, i tu ciało, i wszystko zaczyna być tak jak należy. Także to taki drugi mega wniosek, który mi dał no naprawdę mnóstwo, mnóstwo fajnej, cennej tutaj yy, cen, cennych umiejętności, które mogę wykorzystać. Drugie szkolenie u coacha Majka, słuchajcie, yy, jeździ się nieraz na szkolenia na żywo, przerabia się jakieś szkolenia online, przerabia się yy, filmy, ogląda się na YouTubie, słucha się podcastów, no i robimy to. Przesłuchamy sobie. Wiele osób nawet nie wie, że trzeba zapisać te wnioski, tylko słucha i myśli, że już wie. No niestety nie. Zapisywanie tych wniosków daje razy dziesięć po prostu do tego, żebyśmy to mogli potem wdrożyć, sprawdzić, czy to dla nas działa, czy jest to dla nas efektywne i w ogóle czy to wszystko dla nas, dla nas jest po prostu, czy to dany, dana, dana strategia jest dla nas dobra do wykorzystania.
Tutaj na, na grupowym L S M-ie mamy możliwość brania co tydzień w szkoleniu online, które później dostajemy zapis. Nigdy będąc na szkoleniu mówię, nie, no nie będę płacił dodatkowej kasy, żeby ten zapis sobie odsłuchać. Po co, jak byłem na żywo, mam kupować zapis, żeby sobie później, później jeszcze raz to, to przypominać. No przecież mam notatki, notowałem i ten, ale notując na bieżąco, kiedy jesteśmy w tym procesie, kiedy jesteśmy na żywo, czy uczymy się online, zupełnie inaczej odbieramy te informacje niż później, kiedy słuchamy sobie na spokojnie drugi raz. Zupełnie inne notatki zapisujemy. Kiedy słuchamy trzeci raz, nagle okazuje się, że w ogóle, mimo że to mam przesłuchane trzeci czy czwarty raz, czy piąty, to w ogóle na początku tego nie słyszałem, w ogóle nie na-, napisałem takiego wniosku. Także słuchamy raz, jesteśmy na żywo, ta interakcja też jest zupełnie inna niż słuchając sobie, kiedy możemy zatrzymać, kiedy możemy się cofnąć, kiedy możemy przewinąć. Tu musimy być w pełni skupieni, notujemy, rozmawiamy, są pytania, odpowiadamy na nie na żywo, to jest zupełnie co innego niż później, kiedy sobie przesłuchu-, przesłuchujemy i nie jesteśmy jak gdyby na żywo w tym szkoleniu. Także warto, słuchajcie, jeżeli mamy taką oczywiście możliwość, wykupić sobie dodatkowe, yy, dodatkowe to szkolenie, które później możemy ten zapis sobie wielokrotnie odtwarzać. To naprawdę potem nawet jadąc samochodem i słuchając, kiedy to wiadomo, jesteśmy skupieni na drodze, to szkolenie sobie leci gdzieś tam, ten nagle, o Jezus, co to za, to naprawdę to było powiedziane? Przewijam? Tak. Zatrzymuję się, dziennik, notuję i to jest naprawdę, słuchajcie, mega. Także warto powtarzać, powtarzać szkolenia, powtarzać swoją wiedzę cały czas, nawet jeżeli wydaje wam się, że już wszystko wiecie, powtórzenie, jesteście, jesteście, słuchaj, na danym poziomie, uczycie się czegoś, poziom wam wzrasta. Słuchając z tego poziomu, tej samej wiedzy, okazuje się, że jeszcze coś do wyłapania jest i jeszcze coś do wyłapania i słuchamy znowuż i znowuż. I słuchając tego samego szkolenia raz, jesteśmy tu. Ale słuchając z tego poziomu, tego samego szkolenia pięć, czy sześć, czy siedem, czy osiem, czy dziesięć, czy piętnaście razy, jesteśmy tu. Także warto powtarzać i czy to będzie szkolenie praktyczne, jak to było u Adama w strefie enduro, czy teoretyczne, które też w praktykę trzeba, ale najpierw słuchamy jako, jako widz, nie ćwi-, nie ćwiczyliśmy właśnie online, czy właśnie jako coacha Majka, słuchamy danej wiedzy i potem to powtarzamy. Zawsze warto powtarzać i zawsze warto notować. Życzę Wam, słuchajcie, miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Ciao.